Cześć, z tej strony Paweł, a to jest kolejny odcinek z serwera polskiego Metin2, serwer Tortuga, czyli ostatni. I w dzisiejszym odcinku postanowiłem troszeczkę porozmawiać o zarobkach. Nie dziwcie się, że dużo nie zrobiłem, bo jest to, jak powiedzieć, drugi dzień całkowicie z tej postaci, więc nic więcej tam nie osiągnąłem. Z początku postanowiłem sobie kupić kilka szkat bossów, to były zjawy żółtego tygrysa, jak i 9 ogonów. Pootwierałem to. I dopiero potem, jak już otworzyłem wszystkie i straciłem całą kasę, skapnąłem się, co ja właściwie w tym momencie zrobiłem. Otworzyłem to wszystko na shopie. Mam dwa PD, których tak naprawdę nigdy nie użyję. Znaczy pomyślałem sobie, że może je użyję, bo na tym koncie może zrobię tego WP w przyszłości do DT, bo na tym też można świetnie zarabiać. Ale jednak byłem troszeczkę zdenerwowany sam na siebie, tylko dlatego, że jestem kretynem. No ale to już jest tylko moja i wyłącznie moja wina, niczyja inna. Szkaty kupowałem od 330 do 250k, więc to też nie był jakiś duży wydatek, jako że małże stoją po 500k, ja ciągle je łowię, więc nie jest źle. A więc pierwszym sposobem na zarobki w M2 jest dropienie broni na 30 poziom z bestialskich łuczników i best kapitanów. To też są bestialskie kapitany, ale w skrócie. To już jest zależna cena od średnich. Taki zwykły, najprostszy FMS bez żadnych wystrzałowych średnich, coś w tym rodzaju, kosztuje od 1 do 2 kk plus 0. Więc jest to moim zdaniem jeden z lepszych sposobów na zarobek. Natomiast jak już wystrzelimy załóżmy takiego 30+, to można podciągnąć pod nawet 10 kk czasami chodzą. Zależy tylko, czy tylko będziemy się starali go ulepszyć. Drugim sposobem jest drop. Sam drop, sam w sobie drop jest naprawdę wyśmienity w M2, jako że możemy wydropić najcenniejszy marmur w grze, czyli dziki sługa, tak? Dziki sługa? Tak mi się wydaje, że <laughs> chyba to nawet ich nazw nie pamiętam, nie przygotowałem się za bardzo. Do bicia bossów, jako że on bije tak naprawdę najszybciej, więc jest najbardziej przydatnym marmurem w całej grze. I tak chodzi po mniej więcej 300 plus K, więc to jest spoko cena. Drugim sposobem, znaczy drugim źródłem zarobku, ciągle ulepszaczy, są kawałki klejnotów, które stoją po 500k, aż do nawet 700-800k i ludzie to kupują o dziwo. I dropią one z tych takich, jak to tutaj powinno się pojawić teraz zdjęcie. I ich drop nie jest jakoś tak specjalnie wybitny, da się utrzymać jakoś, no ale żeby na tym zarabiać tak to gdzieś profesjonalnie, to trzeba zrobić sobie naprawdę dropa z dobrym EQ, najlepiej ogarnąć sobie jeszcze jakiegoś lura czy coś w tym rodzaju i zgarnąć sobie spota. Równie dobrze możemy to zrobić na 35 poziomie, jeżeli już tylko mamy bojowca. Będziemy je ubijali, wydaje mi się, że szybciej. Ewentualnie można po prostu jeździć na metiny i ubijać te metiny, z których też będą leciały nam ulepszacze tego typu.
Następnie są kawałki zbroi, zardzewiałe ostrze, czarne uniformy, stłuczona porcelana i mnóstwo tego typu rzeczy. Wydaje mi się, że z M2 najdroższą rzeczą, którą można wydropić, jest Shuriken Plus, który leci właśnie z best specjalisty, best kapitana i bestjalskiego łucznika. Z tych trzech na pewno, jeszcze chyba z Best Maniaka, ale żeby dopaść Best Maniaka, to też trzeba się troszeczkę natrudzić, bo wszyscy go ubijają, jak go tylko widzą. Żeby to dropić, można też pójść sobie na Dolinę Orków, gdzie bardzo łatwo je znaleźć i ludzie tak naprawdę często nie zwracają na nie uwagi i po prostu omijają, więc jeżeli tylko macie ochotę, macie trochę czasu, macie już 6 CH, więc nie tylko 4, a już 6, możecie sobie latać, zmieniać te kanały i próbować je ubijać, licząc na właśnie shurikeny, FMS-y i tego typu przedmioty. Dobra, w dzisiejszym odcinku zrobiłem sobie konia, pierwszy level konia, jako że wbiłem 25 poziom. Nie było to trudne, zajęło mi to coś koło 10 minut, film jest przyspieszony razy 3, żeby was nie zanudzać. W międzyczasie, jak ekspiłem, pierwsze parę poziomów dodałem jakiegoś tam bota, który był w M2, że po prostu wrzucił mnie do PT i podekspił mnie, bo skoro używają te boty, przeszkadzają nam, jest to nielegalne oprogramowanie, to nie możemy tego używać, nie możemy tego pobrać. Jeżeli takie coś mamy na komputerze, to już jest zagrożone, że w logach nas serwer? Nie wiem, tak, chyba serwer. W serwerowych logach po prostu nas wykryją i możemy dostać automatycznie bana bez żadnego maila, bez niczego. Więc tego się nie opłaca robić, a GM i GA i tak dalej naprawdę nie zwracają na to większej uwagi, czy ktoś sobie siedzi na tym bocie, czy nie. Jednak ja tam troszeczkę się boję o to moje konto, jest już całkiem fajne, spoko się rozwija, więc nie chciałbym dostać żadnego bana. Dlatego jeżeli mamy okazję, często próbujcie na pierwszych levelach dodawać się właśnie do PT z takim botem. Często wygląda to mniej więcej tak, że osoba, która steruje tym botem, idzie sobie na awkę gdzieś, film ogląda na przykład na YouTube, albo gra sobie w Lola, albo cokolwiek innego może w tym czasie robić, tak? Nie musi być po prostu przy komputerze, więc nie będzie naprawdę zwracała na was uwagi. Więc możecie tam stać tak długo, jak tylko bot będzie ustawiony. W międzyczasie, jak pamiętacie, miałem 19 kk, teraz jest troszeczkę spadek. Na co ja to wydałem? Po kolei, kupiłem sobie tego FMS-a wtedy, to on kosztował 10 kk, to było naprawdę sporo i wydaje mi się, że chyba troszeczkę przepłaciłem. Następnie kupiłem sobie jednego bodzia, ulepszyłem, o dziwo wszedł, jest już FMS średni 34 plus 6. Czekam teraz na 30 poziom i na 30 poziomie też będę ulepszał bodziami z skrzyni ucznia. Może wejdzie na plus 9, jak wejdzie na plus 9, zastanowię się, czy zatrzymać go, czy sprzedać, albo zatrzymam go na samym początku, bo przyda mi się do bicia, a dopiero później go sprzedam.
Kupiłem też 10, nie, 11 medali konnych, tylko po to, żeby robić wszystkie misje naraz i żeby później nie kupować na bieżąco. Co jeszcze zrobiłem z tą kasą? Kupiłem sobie buty z 1k HP i naszyjnik z 1k HP, ale to jest na 42 poziom. To jest z białego złota, o ile się nie mylę, on dodaje tam dwa siły i coś tam jeszcze, szybkość zaklęcia chyba. No i właśnie 1k HP. Kupiłem też naszyjniczek z 500 HP, który na razie starczy, no to jest tylko M2, tak? Dopiero później gdzieś pójdziemy. I na 35 levelu ja się zatrzymam i właśnie w tym M2 będę siedział jak najdłużej, żeby jak najwięcej ulepszyć tą moją aurę, ekwipunek, jak najwięcej zarobić. I wtedy też zrobię sobie buffa. Później wytłumaczę, skąd wziąć pierścionek zaręczynowy, żeby nie przepłacać za niego. Jak zrobić tę misję, bo o dziwo niektórzy ludzie nie wiedzą, mogą grać, no mogą dopiero zaczynać grać w Metina, tak? Więc może nie wiedzą. No ale cóż, odcinek dobiega już końca. Jeszcze nie chcę przerywać mojego monologu, chyba tak to się nazywa, tylko dlatego, żeby nie zostawiać was z muzyką, bo moim zdaniem jest to naprawdę irytujące, jak ktoś powie coś w filmiku przez 2 minuty, a następnie zostawia to i mówi: ok, film jest fajny, dodałem muzykę. Jak możecie zauważyć, dodaję muzykę metinowską, żeby nikogo nie drażnić, bo są różne gusta. Niektórzy lubią rock, niektórzy lubią disco polo, inni dubstep, jeszcze mnóstwo innych rodzajów muzyki jest na świecie. I żeby każdemu dogodzić, po prostu dobieram muzykę, którą każdy już słyszał, każdy grający Metina już słyszał. I na 100% każdy z Metina już zna i się do niej przyzwyczaił, więc nie będzie żadnego większego narzekania właśnie na utwory, które dodaję. Następną rzeczą jest nazwa kanału, która już jest, nazywa się Mało Oryginalny. Jak sami widzicie, to jest naprawdę prosty kanał, nie ma żadnego intra, nie ma żadnego banera, awatar dopiero będzie zrobiony. I jest to zrobione tak z tego powodu, że chcę mieć jak najlepszy kontakt z ludźmi, z widzami, subskrybentami, bo ten kanał jest potrzebny mi po to, żeby poznawać nowych ludzi, a nie po to, żeby zostać, nie wiem, nie wiadomo jaką osobą, która będzie miała na widzów wyjebane, jak to niektórzy mają. Ja rozumiem, że jak jest na przykład 10 tysięcy widzów, no to już jest ciężej odpisywać i tak dalej. Ale będę robił co w mojej mocy. Na razie mam jednego widza, który jeszcze nie wiem kim jest, ale się dowiem. No cóż, a w tym odcinku chyba byłoby na tyle. Ja was zostawiam już dosłownie te 20 czy tam 30 sekund z muzyką. Trzymajcie się, na razie i zapraszam na kolejne odcinki, które będą pojawiały się z początku troszkę regularniej, żeby rozruszać ten kanał. Na razie.